Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję za zainteresowanie moją prezentacją. Chciałem też podziękować organizatorom za zaproszenie i za zaufanie, bo ze względu na temat tej prezentacji musiałem solennie obiecać, że nie zrobię żadnego przypału. Prezentacja, tak jak widać na slajdzie, dotyczy bezpieczeństwa podłączonych do internetu seks zabawek. Takie tego typu urządzenia są czasami określane terminem Teledildonics. Jest to termin, który został ukuty przez Teda Nelsona, jednego z wizjonerów technologicznych już w latach siedemdziesiątych. Także on już przewidywał e, tak naprawdę kilkadziesiąt lat temu, że taki moment kiedyś nastąpi, że ludzie będą uprawiali seks przez sieć komputerową. Jest to zresztą człowiek, który, któremu zawdzięczamy też inne terminy, takie jak na przykład hipertekst. Także on miał dosyć duży wpływ na, na rozwój i kierunki rozwoju technologii. Jest to, jest to też w międzyczasie w latach dziewięćdziesiątych powstał taki patent właśnie, który opisywał tego typu systemy. Ten patent dopiero niedawno stracił ważność, dopiero, dopiero w tym roku. Jest to też o tyle istotne, że w ostatnich latach należał do firmy, która jest patentowym trollem i, i ona pozywała niektóre firmy, które oferują tego typu urządzenia właśnie ze względu na, na naruszenie tego patentu. Natomiast mówię o tym, żeby, żeby powiedzieć, że sama idea jakby nie jest nowa, ona funkcjonuje w, w przestrzeni technologicznej już od dłuższego czasu. Natomiast dopiero ten niedawny postęp technologiczny rzeczywiście umożliwił zrealizowanie tego typu, tego typu urządzeń i zaoferowanie ich klientom. No i w związku z tym pojawiły się też specyficzne, związane z tym problemy bezpieczeństwa. Ja bym chciał zacząć tak naprawdę od kilku słów wstępu na temat troszeczkę bardziej niewinnych urządzeń. Dlatego mam na początek pytanie, kto z was miał taką zabawkę? Zdecydowana, zdecydowana większość sali. Tak jak pamiętacie, jest to, jest to urządzenie, w którym należało się opiekować takim wirtualnym zwierzątkiem zamkniętym właśnie w tej zabawce. Natomiast to urządzenie działało w stu procentach offline, ponieważ w tamtym czasie łączyliśmy się z internetem w ten sposób. Ten dźwięk też wszyscy pewnie kojarzą. Większość z was też pewnie pamięta login i hasło P P P. W związku z tym no, nie było jakby takich, takich możliwości, żeby ta, żeby ta zabawka łączyła się z internetem i żeby miała, dysponowała jakimś serwisem. Natomiast w dzisiejszych czasach nowsze inkarnacje tego typu, tego typu zabawek wyglądają między innymi tak.
Jest to inteligentna butelka na wodę dla dzieci, w której żyje te, też takie właśnie zwierzątko, które monitoruje to, w jaki sposób dziecko w ciągu dnia korzysta właśnie z tej butelki i czy pije odpowiednią ilość wody. I te, te, ta butelka dysponuje aplikacją mobilną, ta butelka dysponuje serwisem tego producenta i oczywiście to się wszystko ze sobą, ze sobą komunikuje. A żeby o tym powiedzieć, skłonił mnie ten tweet, na którego kiedyś trafiłem. Jeśli twoje dzieci nie piją grywalizowanej wody z gadającego, kontrolowanego przez aplikację i podłączonego do internetu termosu, to jesteś złym rodzicem. Krótko mówiąc, chciałem, chciałem wykorzystać ten przykład, żeby powiedzieć o tym, że tak jak pewnie macie oczywiście świadomość, w dzisiejszych czasach wiele urządzeń, wiele tak naprawdę przedmiotów codziennego użytku jest podłączonych do sieci, nawet jeżeli tego nie potrzebują, nawet jeżeli to nie przynosi aż takich korzyści użytkownikom, szczególnie w porównaniu z ryzykiem, które właśnie podłączenie tego typu urządzeń do internetu generuje. W związku z tym każde urządzenie, które dzisiaj ma baterię, też bardzo często ma interfejs bezprzewodowy, ma aplikację, ma serwis i ten producent się z tym urządzeniem w jakiś sposób komunikuje i zbiera dane. Dobrze, po tym, po tym niewinnym wstępie chciałem przejść już do konkretów, także od tego momentu będzie o trochę innych zabawkach, o zabawkach dla dorosłych. Na początek chciałem powiedzieć o urządzeniu firmy WeVibe. Jest to urządzenie, które się nazywa WeVibe cztery plus i to urządzenie na tapetę wzięło dwoje badaczy bezpieczeństwa, którzy na prezentacji, na konferencji DEFCON w dwa tysiące szesnastym roku mieli taką krótką prezentację na jego temat. I tam wśród no, wielu wniosków, które na temat tego urządzenia zaprezentowali, były też takie dwa dosyć istotne. A mianowicie oni stwierdzili podczas, podczas analizy tego urządzenia, że ono po pierwsze co minutę wysyła informacje o swojej temperaturze do, do, do producenta, a poza tym przy każdej zmianie trybu lub intensywności wibracji też wysyła właśnie te informacje do producenta, co oczywiście jest swego rodzaju naruszeniem, można powiedzieć, prywatności tych użytkowników. Wszyscy ci, którzy uważali na biologii w szkole średniej albo brali ślub w kościele katolickim i uczęszczali na nauki przedmałżeńskie, wiedzą na przykład, jakie wnioski można próbować wyciągnąć na podstawie pomiarów, częstych pomiarów temperatury. W związku z tym można powiedzieć, że jest to, że jest to pewne wyzwanie dla prywatności osób, które te, z tego urządzenia będą korzystać. No i to, te, te, to odkrycie i te informacje, które oni przekazali, rzeczywiście wzbudziły pewne emocje wśród setek tysięcy użytkowników tego urządzenia w, w Stanach Zjednoczonych, do tego stopnia, że postanowili złożyć pozew zbiorowy przeciwko producentowi, że te informacje zbiera i w wyniku tego pozwu, w wyniku ugody producent wypłacił trzy miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów odszkodowania użytkownikom tego urządzenia i użytkownikom tej aplikacji.
Kolejnym urządzeniem, o którym chciałem powiedzieć, to jest iCon, czyli inteligentny kondom, który właściwie tak naprawdę nie jest kondomem, tylko jest taką opaską, która wygląda trochę jak fitness tracker, tylko z tą różnicą, że jej się nie nosi na przedramieniu. I on zbiera dane na temat aktywności seksualnej użytkownika, zbiera bardzo dużo danych. Te dane wysyła też do producenta, producent je podobno anonimizuje. Następnie można jakby porównywać się tak z, z innymi użytkownikami i, i, i analizować jakby, jakby tutaj tę, tą, tą, tą swoją aktywność. Żeby opowiedzieć o tym urządzeniu, skłonił mnie na odmianę ten tweet, w którym badaczka bezpieczeństwa zastanawia się, czy jeżeli ona by miała jakiś szczególny sposób dawania przyjemności swojemu partnerowi i dysponowałaby takim bogatym zbiorem danych, czy byłaby w stanie zidentyfikować w tym zanonimizowanym zbiorze tego swojego partnera i na przykład sprawdzić, jak często on używa tej, tej opaski, na przykład wtedy, kiedy ona nie wie o tym, że, że on tej opaski używa. Więc to jest, to jest też jakby kolejne bardzo duże wyzwanie, jeżeli chodzi o prywatność użytkowników, bardzo duże wyzwanie też takie, można powiedzieć, nowe obszary związane z profilowaniem użytkowników. Możecie sobie poczytać na, na stronach jakby tego reklamujących ten produkt, jak wiele on tak naprawdę tych informacji zbiera. Dobrze, teraz kilka, teraz kilka słów o tym, jak to działa od strony technicznej. To oczywiście nie jest nic skomplikowanego i myślę, że wielu z Was ma świadomość tego, jak tego typu urządzenia są skonstruowane i jak działają. Natomiast dla porządku chciałem dwa słowa o tym powiedzieć. Taki gadżet zazwyczaj łączy się po interfejsie Bluetooth ze urządzeniem mobilnym, na przykład smartfonem swojego użytkownika. Tenże smartfon łączy się najczęściej poprzez Wi-Fi z siecią internet, w której funkcjonuje jakiś backendowy serwis producenta i w ten sposób urządzenie, ten gadżet jest w stanie się komunikować z tymi serwisami w chmurze i też oczywiście ten serwis może się komunikować z tym urządzeniem. To zazwyczaj też odbywa się, to, to połączenie odbywa się po interfejsie Bluetooth Low Energy ze względu na wydajność i zużycia prądu przez, przez, ten, przez tę metodę połączenia. Jest to metoda, która też zazwyczaj ze względu na ubogie interfejsy tych urządzeń łączy te, te, to urządzenie łączy się z tym smartfonem przy pomocy metody takiej jak Just Works, czyli bez wymiany jakiegokolwiek pinu, bez potwierdzania jakby tego połączenia. No i tutaj mamy kilka jakby obszarów takich podatności możliwych. To jest po pierwsze podłączenie się do urządzenia tego Bluetooth Low Energy bez uwierzytelnienia.
Po drugie, ta transmisja Bluetooth jest możliwa do podsłuchania. Istnieją takie narzędzia, które można kupić razem z modułami do Wiresharka, które, których można użyć do tego, żeby te, ten, ten ruch podsłuchiwać. Jest też relatywnie prosta inżynieria wsteczna aplikacji na telefon. Można też się z tej aplikacji dowiedzieć, w jaki sposób ta aplikacja się komunikuje z tym urządzeniem. No i oczywiście zostają też klasyczne ataki na aplikacje internetowe i na A P I, które jest w chmurze, w, które ten producent zapewnia do obsługi tego, tego urządzenia. No i ch- chciałbym teraz powiedzieć właśnie o przejmowaniu kontroli nad, nad tego typu urządzeniami i tutaj chciałbym się posłużyć przykładem urządzenia, które się nazywa Lovense Hush i właśnie poprzez takie niezabezpieczone połączenie Bluetooth Low Energy badacze bezpieczeństwa z firmy Pentest Partners oraz badacz bezpieczeństwa występujący pod pseudonimem Merlos właśnie udowodnili, że jest możliwe przejęcie kontroli nad, nad takim, nad takim urządzeniem. Pentest Partners zrobili to właśnie poprzez podsłuchiwanie tego połączenia Bluetooth i po prostu poprzez replikację tego, jak się oficjalna aplikacja z tym urządzeniem komunikowała. Natomiast Merlos posłużył się właśnie dekompilacją A P K po to, żeby te, te informacje poznać. No i okazało się, że rzeczywiście można to kontrolować bez, bez aplikacji i bez zgody użytkownika tego urządzenia. I to zostało przez producenta dosyć mocno zbagatelizowane niestety. On w takim, na stronach producenta pojawił się taki bardzo długi post na blogu, w którym oni się upierali, że to jest oczywiście Bluetooth, więc to jest bardzo mała odległość, że jeżeli użytkownik już ma podłączony swój smartfon do tego, do tego urządzenia, to w tym momencie nie jest możliwe się podłączenie jakby drugim urządzeniem. I to jest oczywiście wszystko racja, tylko uważam, że zostało to zbytnio zbagatelizowane, biorąc pod uwagę, jak wrażliwego tematu to dotyczy. A poza tym ja uważam, że są pewne przypadki użycia, które można wykorzystać mimo tych, mimo tych ograniczeń. Podobne, podobne badania dotyczące urządzenia Vibratissimo Panty Buster, również podłączenie poprzez niezabezpieczone połączenie po Bluetooth Low Energy. Tutaj ponownie sniffing właśnie tego, tego połączenia. Firma S E C Consult, badacze z tej firmy na początku tego roku też właśnie udowodnili, że można przejąć kontrolę nad tym urządzeniem właśnie bez aplikacji i bez zgody jego użytkownika. I teraz w związku z tym przejęciem kontroli ja bym chciał powiedzieć o, to znaczy jeszcze, przepraszam, chciałbym dodać, że oprócz tego, oprócz tego problemów z tym urządzeniem i z podłączeniem do, do tego, do tego urządzenia, ci badacze też odkryli jeszcze dużo więcej problemów po stronie właśnie backendu i po stronie aplikacji mobilnej. Ja o tym powiem za chwilę. Natomiast w międzyczasie chciałem jeszcze poruszyć Pewien aspekt prawny, na który jakiś czas temu zwróciłem uwagę, związany z tego typu urządzeniami. Otóż zwróćcie uwagę, że w kodeksie karnym wiele przepisów, które są, one mają tak jakby są zapisane dwa razy. W sensie tutaj mamy na przykład artykuł sto dziewięćdziesiąt jeden paragraf jeden kodeksu karnego, który mówi o tym, że kto stosuje przemoc albo groźbę bezprawną, żeby kogoś zmusić do określonego zachowania, to potencjalnie podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. I ten przepis ma swoją prawie że dokładną kopię w artykule sto dziewięćdziesiątym siódmym paragraf drugi, który też mówi o przemocy i o groźbie bezprawnej, tylko że on tutaj mówi nie o zmuszeniu do określonego zachowania, tylko mówi o zmuszeniu do poddania się innej czynności seksualnej. Czyli jest to tak jakby ten sam przepis, tylko jest osadzony w kontekście wolności seksualnej człowieka. I tutaj ta kara jest już dużo wyższa i, i, i grozi za to kara pozbawienia wolności do lat ośmiu. W związku z tym przypomnijcie też sobie wszystkie przepisy, które mamy w kodeksie karnym związane właśnie z dostępem do, do sieci teleinformatycznych, do urządzeń, z włamywaniem się ludziom do komputerów. Tam tego typu rozróżnienia jeszcze nie ma. Ja mówiąc szczerze, spodziewam się, że za jakiś czas prawodawcy będą się musieli zmierzyć z tym problemem i krótko mówiąc odpowiedzieć sobie na pytanie, czy włamanie się komuś na wibrator to jest gwałt, bo jest to jednak swego rodzaju no, specyficzne, specyficzne urządzenie. To jeżeli chodzi o przejmowanie kontroli, teraz kilka słów na temat tych problemów, które miały te urządzenia firmy Vibratissimo. Po stronie backendu, tak, zapnijcie pasy. <laughs> Jawne dane dostępowe do bazy danych. Otóż okazało się, że na, na web serwerze był dostępny plik D S Store, czyli ten taki ukryty plik, który macOS zostawia jak, jak Finder. Finderem się otwiera dany, dany folder i on zawiera jakby metadane na temat tej zawartości tego folderu. I to jest oczywiście plik, który jest w formacie specyficznym dla Apple'a, natomiast są narzędzia, które umożliwiają jego odczytanie. I w ten sposób badaczom bezpieczeństwa udało się zdobyć informacje o tym, jakie jeszcze się znajdują pliki na tym, na tym web serwerze. Okazało się, że znajduje się tam katalog config, w którym jest plik config, a w tym pliku config jest hasło i login i hasło do produkcyjnej bazy danych. To samo w sobie może by nie było aż takim problemem, gdyby nie to, że obok był otwarty i dostępny na zewnątrz P H P MyAdmin, do którego można się było właśnie przy pomocy tego loginu i hasła zalogować, w którym, jak się okazało, znaczy tam były wszystkie dane oczywiście tych użytkowników, czy ich tam loginy, hasła, adresy, zdjęcia i, i co jeszcze sobie jesteście w stanie wyobrazić, co w takim systemie może istnieć. Ciekawe było to, że hasła były przechowywane tekstem jawnym, jakby tego było mało, bez jakby żadnego haszowania i bez żadnego szyfrowania. Jak się przyjrzeli aplikacji mobilnej, to też się okazało, że nie jest dobrze. Tam nie było żadnego zarządzania sesjami, tylko po prostu każde żądanie wysyłało login i hasło. Dobrze, że było to z użyciem T L S, natomiast również niezgodnie z dobrymi praktykami.
Zdjęcia dostępne bez autoryzacji. Jak użytkownik wgrywał zdjęcie, to system nadawał jemu swoją nazwę, która była po prostu numerem, który był zwiększany o jeden i był bezpośredni dostęp, tak? Czyli, czyli, czyli podatność typu Direct Object Reference, był bezpośredni dostęp bez żadnego, bez żadnej autoryzacji do tych zdjęć. Oprócz tego tam w tej aplikacji jest taka funkcjonalność linku do szybkiej kontroli, że można komuś wysłać taki specjalny link, dzięki któremu on może przejąć kontrolę nad naszym urządzeniem. Tam też były po prostu liczby, które plus jeden, minus jeden można było sobie zmieniać i, i przejmować kontrolę nad, nad urządzeniami innych użytkowników. No i jeszcze powiedzmy adding insult to injury, reflected, reflected X S S w tych linkach właśnie do szybkiej kontroli, czyli, czyli podatności bardzo dużo. Jeżeli wam się wydaje, że na przykład producenci tego typu urządzeń są jakby świadomi tego delikatnego charakteru tego, co oferują użytkownikom i jakby dodatkowo dbają o to, żeby one były bezpieczne, to myślę, że udało mi się udowodnić, że tak nie jest. Teraz chciałbym na koniec mojej prezentacji małą demonstrację na żywo przeprowadzić. W związku z tym będę potrzebował pomocy kogoś z publiczności, więc jeżeli, jeżeli ktoś chciałby mi pomóc, to zapraszam na scenę. Zapraszam. Błażej, odważny. Tak. Jakbyś, jakbyś mógł podtrzymać. E, więc teraz tak, e, chciałbym, chciałbym, <laughs> chciałbym pokazać e, rzeczywiście, jak łatwo jest do takiego urządzenia się podłączyć przy pomocy interfejsu Bluetooth bez jakby żadnego, żadnego uwierzytelnienia, bez użycia aplikacji. Tutaj mam na biurku też Raspberry Pi, do którego jestem podłączony w, z, z mojego komputera. Na chwilę wyjdę z prezentacji. Przełączę się tutaj. I teraz tak. Ja tutaj skorzystałem tak naprawdę z kilku narzędzi. Pierwsze narzędzie to jest takie narzędzie, które się nazywa Blich. Jest to narzędzie, które umożliwia na przykład skanowanie otoczenia w poszukiwaniu urządzeń Bluetooth. W związku z tym może spróbujemy taki, taki skan tutaj wykonać i zobaczymy, co nam to pokaże. Najśmieszniej będzie, jeżeli się okaże, że to nie jest jedyny wibrator na tej sali. Tak, tak, już, już, już to przesuwam, sekundkę. Przesunę to na, na ekran. Dobrze. Pełny ekran, tak. Dobrze, i teraz włączmy to skanowanie. Jak widać, tych urządzeń tutaj jest bardzo dużo. Ja w ogóle się może przełączę na widok pojedynczy, tak będzie, tak będzie tak naprawdę najłatwiej. Spróbujemy to zrobić. Dobrze, jak widzicie, tych urządzeń, tych urządzeń tutaj, albo nie widzicie, Jest, dobrze, to nie działa, to nie ruszam. Urządzeń jest całkiem sporo. No i tak jak szukając powiedzmy tych urządzeń, o, tutaj żeśmy trafili właśnie Vibratissimo, jest to, jest to, jest to to urządzenie. Jest tam potrzebny adres tego urządzenia, jest on czasami nazywany bluetoothowym M A C adresem ze względu na, na, ten, na ten swój format. No i spróbujmy użyć tego narzędzia do tego, żeby podłączyć się do tego urządzenia i przeczytać, co ono tam nam potrafi zaoferować. Sekundkę. Połączony. I to jest informacja o wszystkich serwisach i wszystkich charakterystykach, które to urządzenie, charakterystykach Bluetooth, które to urządzenie oferuje. I tak naprawdę ja mówiłem tutaj o sniffowaniu tego połączenia, ja mówiłem o odwracaniu aplikacji A P K. Ja użyłem dużo prostszej metody, po prostu na początek włączyłem to, to urządzenie też można obsługiwać ręcznie, nie przez aplikację, i po prostu włączałem, wyłączałem i patrzyłem, co tutaj się zmienia w tych charakterystykach, a potem stwierdziłem, że może niektóre się da nadpisać, ponieważ tutaj widzicie, ja wiem, że to jest troszeczkę małe, natomiast ta tabelka byłaby zupełnie nieczytelna, gdybym to, a może mi się uda powiększyć, dobrze. W każdym razie tutaj macie informację o tym, czy ta, czy ta dana charakterystyka jest, czy można ją nadpisywać, czy nie. I ta, która jest tutaj zapisana, ona właśnie odpowiada za, za wibrację tego urządzenia. Dobrze, Błażej, jakbym mógł cię prosić, żebyś włączył to urządzenie. Tam jest z boku taka wypustka, z, bo, z boku, z prawej strony. Taka wypustka, która jak się przyciśnie i przytrzyma, to ono się włącza. Może pomogę? Tak, wibruje? Dobrze, okej. Okay. Potrzebuję, żeby, żeby Błażej tutaj zrelacjonował te, te, te odczucia po prostu, żebyście, bo, ponieważ tego jakby nie widać z tej odległości, jak to, jak, jak to działa. Dobrze, więc teraz tak. Ja nie będę korzystał z tego narzędzia, ja skorzystam z modułu Pythonowego, który jakby leży pod spodem tego narzędzia, który umożliwia właśnie, jest taki, takim interfejsem do, do Bluetooth Low Energy Pythonowym, jest to narzędzie BluePy, ponieważ ono mi umożliwi wpisanie danych binarnych właśnie do, do, do tej charakterystyki, ponieważ to jest, to jest właśnie tutaj potrzebne. Dobrze, to spróbujmy zmienić tryb, tryb tych wibracji. Ja tutaj przygotowałem taki mały skrypt. W tej chwili się skrypt próbuje, próbuje połączyć. Zobaczymy, czy to się powiedzie. Przepraszam, czy ktoś się podłączył do mojego wibratora bez mojej wiedzy? Well played.
No niestety, niestety tutaj się za pierwszym razem się nie udało. Tutaj się ktoś wczoraj odnosił do, do bogów demo na żywo, tak? Ja najwyraźniej ofiary odpowiedniej tutaj nie złożyłem. Tak, on się zgadza. Ja, ja podejrzewam, że to może być związane jakby z tym, że jednak jest tutaj w tym pomieszczeniu dużo urządzeń. Natomiast mam też film, jeżeli by to się nie zadziałało, żeby, żeby wam pokazać rzeczywiście, jak to, jak to działa. Dobrze, to wiesz co, ja może spróbuję to na chwilę. Tak, twardy reset. Twardy reset to, to, to powinno pomóc. Zobaczymy, czy to, czy to rzeczywiście zadziała. No niestety chyba się będę musiał tutaj posłużyć filmem. Był wczoraj w bardzo profesjonalnym studiu nagraniowym w pokoju dwieście czterdzieści w tym hotelu, także... No dobrze, to przepraszam za to, ja po prostu w takim razie dziękuję Błażej wobec tego za, za twoją pomoc. Sprób... A, tak, zadziałało, dobrze, to... Dobrze, to, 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 to spróbujemy jeszcze raz w... A słychać, słychać. On trochę, trochę, trochę uciecha po stole. Dobrze. I teraz dobrze, zadziałało. Miejmy nadzieję, że, że nie spadnie. Spróbujmy zmienić jakby tryb tych wibracji, intensywność tych wibracji. Mamy znów stabilne, możemy też wyłączyć, włączyć z powrotem. Dobrze. I teraz jeżeli sobie wyłączymy, powiedzmy tutaj i podejrzymy ten skrypt, To żeby wam pokazać, że tutaj jakby nie ma żadnego rocket science, tutaj jest właśnie wykorzystanie tego modułu BluePi po to, żeby podłączyć się do tego, do tego urządzenia. Następnie zamieniamy wartość, która, którą wprowadza użytkownik, na odpowiednią wartość binarną, którą zapisujemy do tej, do, do tej charakterystyki, którą wcześniej zidentyfikowaliśmy przy pomocy tego, tego poprzedniego narzędzia. I to właśnie wpływa na to, w jaki sposób to urządzenie, to urządzenie działa. I teraz oczywiście ja, ja kupuję też te argumenty na tego producenta, na przykład tego, tego, te, tej, tego urządzenia Lovense, że to, tak jak widzicie, musi być dosyć blisko, że nie może być nigdy, nikt inny do tego urządzenia podłączony w tym czasie. Natomiast e, trzeba sobie też wyraźnie powiedzieć, że e, na przykład jeżeli ktoś by chciał z, z tego urządzenia skorzystać w, w tym trybie takim ręcznym, bez użycia aplikacji, to na przykład to urządzenie nie ma żadnej możliwości wyłączenia tego interfejsu bezprzewodowego. Tutaj po prostu się wkłada do niego baterię i ono zaczyna się ogłaszać, że naokoło, że można się do niego podłączyć. W związku z tym, jeżeli ktoś nie korzysta z, z aplikacji, tylko korzysta z tego sterowania ręcznego, w tym momencie nie jest w stanie w żaden sposób zablokować tego, żeby się ktoś do tego urządzenia podłączył. Sam, sam możliwość podłączenia oferują nie tylko smartfony, ale też takie małe komputery właśnie jak na przykład Raspberry Pi, na które zresztą ten BluePi był, był, był rozwijany, to narzędzie. Także nie jest to szczególnie, szczególnie trudne, żeby taki w, w okolicach naszej ofiary taki niewielki komputer po prostu ukryć. W związku z tym wydaje mi się, że, że jednak mógł się tutaj producent tego urządzenia nieco bardziej przyłożyć do tego, żeby to urządzenie uczynić bardziej bezpiecznym dla, dla użytkowników. Już nie wspominając o tym, że po tych, w wyniku tych badań, które ta firma S E C Consult przeprowadziła i oczywiście temu producentowi te problemy oni zgłosili, w wyniku tych, tych analiz producent przygotował aktualizację oprogramowania tego wibratora, natomiast problem polega na tym, że nie przewidział, konstruując to urządzenie, aktualizacji online. W związku z tym, jeżeli ktoś chce dostać ten nowy, bezpieczniejszy soft, to najpierw musi ten wibrator odesłać do producenta po to, żeby został odesłany z powrotem. Co wydaje mi się, że jakby w dobie urządzeń, że dzisiaj to nawet powiedzmy słuchawki bezprzewodowe się aktualizują i poprzez swoją aplikację i jest na nich po prostu przesyłany aktualizacja O T A. Wydaje mi się, że to też można było tutaj zrobić lepiej. Dobrze, to było wszystko, co na dziś przygotowałem, także dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli są jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem.